Siemanko, dopiero co nagrałem materiał, że nie znamy składów na konkurs wsadów NBA 2024, a w nocy pojawiła się informacja, gdzie poznaliśmy uczestników konkursu wsadów NBA. Także zapraszam, powiem wam parę słów, co ja o tym myślę i czy będzie warto wstawać nad ranem, żeby zobaczyć kilka dobrych paczek. Co tam? Wróciłem, no. Nie będę, ja zaraz na halę jadę. Ale zanim zaczniemy, szybka reklama. Każdy, kto chce skakać wyżej, lubi wsady, gra w kosza, w koszykówkę, zapraszam na hadzbe.pl. Chętnie pomogę Ci z treningiem skoczności. Ale teraz przejdźmy już do poważnych spraw. No więc, my sobie gdybaliśmy, kogo tutaj NBA powoła i kto się w ogóle zdecyduje na konkurs wsadów. A tak w ogóle to sorry, że siedzę tak nisko, ale siedzę, patrzcie, siedzę na jakimś krzesełku kuchennym. Wracam wczoraj wieczorem, myślę sobie, jak siądę sobie przed komputerem. Jak siadłem, jak pierdolłem, patrzcie, jeb! Tyle zostało mi z fotela. Tyle. Jak ułamałem oparcie. Jest dobrze? Jest dobrze. Także wypierdzielać. Także działamy dalej, krzesło nam nie przeszkadza, ale no jakoś sobie dajemy. No więc pojawił się skład i okazało się, ni chuja, nie trafiliśmy z uczestnikami konkursu wsadów. No i kogo mamy tutaj, drodzy państwo? Mamy Toppina, ale nie Obiego Toppina, tylko mamy Jacoba Toppina. Mamy Jaylen Browna, mamy oczywiście Mac Kutanga, którego nie powinno być w konkursie wsadów NBA, bo on nie gra w NBA, będę to powtarzał do końca życia. No i Jamie Jaquez Junior, już sam dobrze nie pamiętam i sam to przekręcam, ale jak nie wiadomo, o kogo chodzi, to wiadomo, o kogo chodzi. No ale po kolei. Jacob Toppin zamiast Obiego. No i już tu ludzie zaczęli w mediach psioczyć. Jezu, to już będzie gówno, nic nie będzie z tego konkursu wsadów, dramat. Ludzie, on ma na nazwisko Toppin i wydaje mi się, że ma tych samych rodziców co Obi Toppin. Nie wiem, czy widzieliście jego highlighty, ale on wygrywał chociażby konkurs wsadów w szkole średniej, czy tam chuj wie właściwie gdzie, ale kręcił naprawdę bardzo ładnego chociażby windmilla od boku tablicy, 3360 pod nogą reverse i on ma na tyle zasięgu, ma takie gabaryty, że może tu naprawdę zaskoczyć wiele osób. Tak samo nikt nie spodziewał się wielu wsadów po Obi Toppinie i tak samo wiele rzeczy, mam taką nadzieję i wydaje mi się, nie spodziewacie się po Jacobie Topinie. Jaylen Brown, no gość robi rozpierdól w meczach i już dawno, ale to dawno widziałem, że potrafi na rozgrzewce dać chociażby 360 pod nogą, a w meczu gwiazd pamiętam, czy tam rookie, czy co to było, potrafi pod nogą sobie przełożyć od niechcenia w trakcie gierki. Także wydaje mi się, że również może mieć tutaj coś ciekawego do zaprezentowania i myślę, że wcale tak nie będzie źle. Oczywiście potem konkurs wsadów to zweryfikuje, czy się obsra, nie obsra, czy popudłuje, czy nie popudłuje, albo czy pójdzie w push-offy. Mam nadzieję, że nie, bo wiadomo, oczywiście do konkursu wsadów zaraz przyczepi się Team Flight Brothers, ten łysy gość Team Flight Brothers i będzie się chwalił, że on trenował oczywiście wszystkich, ale najbardziej przyczepią się tutaj wszyscy, łącznie z wkładkami, które udają, że zwiększają wyskok. Mac McClung, który wydaje mi się, że po prostu ten konkurs wsadów wygra ponownie. Nie chcę tego, nie chciałbym go tutaj widzieć w konkursie wsadów, jak powtarzałem, konkurs wsadów NBA jest dla gości z NBA, ale on po prostu to wygra. Wiecie dlaczego? Że to jest największy event jego kariery. Nie to, że on dostał się na parę tygodni do NBA kiedyś i pograł, tylko jego kariera eksplodowała, jego zasięgi eksplodowały po konkursie wsadów NBA. I on, wydaje mi się, ma najwięcej czasu i od chyba największej ilości dni wie o tym, że będzie w konkursie wsadów i raczej on od samego początku wiedział, że się zdecyduje na ten konkurs wsadów i wydaje mi się, że on będzie dobrze przygotowany po prostu na ten konkurs. Widzieliśmy 360 za plecami, widzieliśmy pod dwoma nogami, widzieliśmy no masę naprawdę bardzo dobrych, oczywiście niesamowitych wsadów od niego, a dodatkowo jego kolor skóry, jego gabaryty to jest kolejny, że tak powiem, mały punkcik przy ocenie dla niego i będzie na pewno mocno faworyzowany. I co nie zrobi, to i tak się ludzie zesrają. No a oczywiście do tego dojdzie zaraz reklama wkładek zwiększających wyskok, które nie zwiększają wyskoku, reklama planów treningowych od PJF-a, no i co tam jeszcze? No i jeszcze wiele innych grantów, które zgarnie po drodze. No i ostatniego zawodnika już przedstawiałem w poprzednich filmach, czyli Jamie Jaquez Jr., który też miał okazję być w konkursie wsadów gdzieś tam w szkole średniej, też potrafił pokazać coś naprawdę ciekawego, tylko na ile atletycznie on się rozwinął, zregresował, ciężko mi powiedzieć, co potrafi zrobić, przekonamy się już niedługo. Czy to będzie dobry konkurs? Jak zawsze, nie wiadomo, czasem mogą być niesamowite nazwiska w konkursie wsadów i może wyjść z tego, za przeproszeniem, kupka, a czasem takie osoby właśnie, których byśmy się nie spodziewali, potrafią pokazać coś niesamowitego. No, <clears throat> kogo bym tutaj obstawiał? Tak jak mówiłem, no Mac Kutang oczywiście, to jest jego najważniejszy event życia, no i to jest jego największa przygoda z NBA, czyli konkurs wsadów.
Drugiego co do zwycięstwa, myślę, że Jacob Toppin. Myślę, że on z bratem na pewno jest w kontakcie. Myślę, że jego brat dobrze wie, o co tutaj chodzi. Jego brat zresztą też oczywiście z Team Flight Brothers dogadywał wsady i myślę, że Jacob ma tutaj niesamowity potencjał, żeby McClunga zaskoczyć. Ale wiecie, ja sobie mogę tutaj gdybać, a prawda jest taka, że już za 10 dni parkiet i kosz, obręcz zawieszona na wysokości 3,05, a nie 3,04,8 chyba dokładnie jest. Zweryfikuję wszystko. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie zestawieniu, kto według z Was wygra i zgarnie statuetkę. No i niestety kiedyś konkurs wsadów NBA znaczył coś. Vince Carter marzył o tym, by być w konkursie wsadów NBA. Jordan marzył o tym, by pokazać wszystkim, że jest lepszym dunkerem i co potrafi zrobić. Jason Richardson również, Gerald Green również. A teraz konkurs wsadów jest na zasadzie kurde, nikt nie chce do niego iść. Musimy kogoś po prostu wziąć. Dobra, dzięki, na razie. Wróciłem szybko właśnie z Bieszczad, bo musiałem coś tam na działce porobić. Zjadłem troszkę pierogów przedtreningowo i zbieram się na trening. Do usłyszenia, strzała. No i czekamy na rozwój sytuacji.